A w dzisiejszym odcinku
Żonka coś upolowała.
wyruszymy i pochodzimy po London Retro Gaming Market. Jest to największy market gier retro, który odbywa się dwa razy do roku w centrum Londynu. Zabieram ze sobą moją małżonkę, która będzie mi pomagać w polowaniu na gry, konsole i akcesoria. Będziemy się skupiać na gry, na konsolę N E S, S N E S, Nintendo sześćdziesiąt cztery i oczywiście na naszego kochanego Szaraka. Pamiętajcie bardzo proszę o subskrypcji kanału, o łapeczce w górze i napiszcie jakiś komentarz. Może napiszcie w komentarzu, czy byliście na tej imprezie, może udało Wam się coś wyrwać, e, ciekawego do kolekcji. Filmik będzie wyglądał tak, że najpierw pochodzimy po London Retro Gaming Market, następnie wrócimy tutaj, zrobimy podsumowanie, co udało się kupić do kolekcji. Bardzo serdecznie zapraszam Was do oglądania.
It's rarer.
It is a lot rarer, yeah.
Uh, does that Pokemon have a working battery?
Yes.
Working battery, but it doesn't have a case. Mm, am I ever going to get? Uh, I'm just sorry. Right, how much did you say?
thirty-seven, please, on
Yeah.
Thank you very much. Get you some change. Thank you.
Yeah, that's gone good.
Też dobra cena. Dobre ceny, no.
Five one Shinobi two. I'll do eight. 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 Oh, yeah, yeah, eight, yeah.
Fajne, jak się grałam. Fajnego półka.
Yeah, I'm only working it, but I know, I know it's, it's a very rare title. Just check that for you.
Yeah.
Can you give me a five pound change? I'll leave you sixty on there.
I'm not five off. You do thirty, yeah? Uh, no, thirty-five. Five off. Yeah.
Right, thirty-five.
thirty-five, yeah?
thirty-five, sorry.
Yeah.
Uh, Give me one card, one. I got all the big hitters that like they cost me like a grand in like five minutes. Yeah. It's only for a stack of games about that.
Yeah. But no, yeah, well.
Yeah.
Okay, thank you very much, mate.
All right, no worries.
Cheers, thank you.
Can't get them. Yeah. I can get the bag then, I
Kitchen on the Mega Drive.
Sketch in the Mega. Oh mate, yeah, brilliant.
Do you remember? I, I, I bought it off you.
Yeah, yeah, you you enjoyed that.
Oh, that's great.
It's quality, mate.
Yeah, I did. That's good. That was a good one.
I've still got my like little card I've written at home where like zero point two kilometers to the left is a pipe, and then where all like the turbos was, and then it's just oh brilliant.
Yeah. Yeah, yeah, yeah. Oh, that's awesome.
And you, you try and race as long as possible when your blades go to white, and then you can buy the stuff.
<laughs> Oh, that's awesome.
Oh mate, I loved it.
Yeah, that was good. I that.
Much better than Road Rash, like <laughs> absolutely hilarious.
No, I agree. I agree. It's, um, oh, I might be back in a little while.
Yeah.
But thank you for that anyway.
Take care. First film, Harry Potter. There is a complete collection of it. Uh, P S P on those.
This one? Yeah. Um, check here.
Jesteśmy na miejscu. Co do samej imprezy, niesamowita sprawa. Dawno nie widziałem w jednym miejscu tyle retro gier, konsol, akcesorii, plakatów, książek, zabawek i tak dalej, i tak dalej. Po prostu tego było mnóstwo. Moje oczy nie wiedziały, co łapać. W lewo, w prawo, wszędzie po prostu cuda wianki, moi drodzy. Był pan z Polski, który wystawiał swoją kolekcję. Chciałbym go bardzo serdecznie pozdrawiać. Niesamowita kolekcja, ale co najbardziej mnie urzekło, to jak z panem rozmawiałem, naprawdę było można wyczuć, że te retro gry to część pana e, życia, więc bardzo serdecznie pozdrawiam, jeśli pan ogląda ten film. Także był Ed Hunter, który jest z takim jednym z większych youtuberów tutaj w Anglii. Wystawiał także swoje gry, konsole, akcesoria.
Udało się nawet kupić coś u Eda, więc także bardzo serdecznie go pozdrawiam. Małżonka kupiła dwie gry, jedną grę na N E S-a, jedną grę na S N E S-a. Ja także kupiłem kilka ciekawych rzeczy. No i w bardzo ciekawych cenach. Jak wiecie, takie targi, tam ciężko jest szukać jako, jako takich okazji, ale naprawdę udało się wyrwać gry w doskonałych cenach i co najważniejsze w fajnej kondycji, no bo to wszystko możecie zobaczyć, obejrzeć, jak to wygląda, więc to też jest bardzo duży atut. Teraz pokażę Wam, co udało się kupić. Zaczniemy od gier na konsolę PlayStation jeden. Na początku leci gra Buster na konsolę PlayStation jeden, która została zakupiona na stanowisku właśnie Eda. dziesięć funtów. Tutaj nie negocjowałem ceny. Stan tej gry jest stanem kolekcjonerskim, bez żadnej rysy. Wszystko po prostu jest jak nowe i Buster wpada do kolekcji za dziesięć funcików. Następna gra będzie to gra od Midway. Midway, ale nigdy nie grałem w tą grę, może wstyd się przyznać, ale nawet nie wiedziałem, że taka gra istnieje, a dokładnie chodzi o grę War Gods. Jest to jakaś bijatyka. Bijatyka od Midwaya, Mortal Kombat. Ciekawe, co oni tutaj narobili, czy także będzie bijatyka bardzo brutalna. Nie mam pojęcia, co to jest za gra. Napiszcie może w komentarzu, czy mieliście przyjemność grać w tą grę, czy to jest jakiś krapiszon, czy e, gra jest warta uwagi. No ale cena e, dwanaście funtów. Stargowałem dwa funciki, całkowity koszt dziesięć funtów. Także wpada do kolekcji gra w sumie, która e, nigdy nawet nie wiedziałem, że istnieje. Następnie, moi drodzy, teraz będą dwie gry, które udało się wyrwać mojej małżonce. Małżonka uwielbia zbierać gry na N E S-a, S N E S-a i na Nintendo sześćdziesiąt cztery, a najbardziej na pierwsze Nintendo. Ale zacznijmy od gry na Super Nintendo. W naprawdę super cenie tu udało się wyrwać yy, mojej żonie za dwadzieścia funtów Super Bomberman. Komplecik w bardzo ładnym stanie. Możecie zobaczyć cenę dwadzieścia funtów, ale zbiłem tą cenę do osiemnastu funtów, więc dwa funty jeszcze się zaoszczędziło. Yy, żona tą grę znalazła. Ja jestem do negocjacji, więc dwa funciki udało mi się zbić. Komplecik w bardzo fajnym stanie. Następna gra na Super Nintendo wbija do kolekcji. Kolekcja Super Nintendo rośnie. Właśnie takie imprezy są najlepsze do kupowania gier właśnie na N E S-a, S N E S-a, Nintendo sześćdziesiąt cztery, na konsole, które najbardziej ciężko się zbiera. Następną grą, także którą wyrwała moja małżonka i ja negocjowałem tą grę, jest to gra Rad Gravity.
Gra na N E S A, Nintendo Entertainment System. E, bardzo fajna okładeczka, jak możecie zobaczyć, napis jest e, napisany dobrze, ale cała grafika jest obrócona do góry nogami. Nie miałem przyjemności grać w tą grę, ale domyślam się, że tutaj wykorzystujemy jakąś grawitację, no bo to wszystko mamy odwrócone, tylko napis, nazwa gry jest dobrze napisana. Gra od Activision, więc Activision Call of Duty, więc no ciekawe, co to za gierka. W bardzo fajnym stanie, komplecik w cenie trzydziestu funtów, ale udało się zbić cenę do dwudziestu pięciu funtów, więc pięć funcików udało się jeszcze zbić. I następna gra na N E S A do kolekcji. Zostały dwie gry i bardzo mocne dwie gry w doskonałych cenach. Dwie gry, o których w sumie ostatnimi czasy marzyłem. No i udało jej się wyrwać na London Retro Gaming Market. Za dwadzieścia pięć funtów udało się wyrwać grę na Super Nintendo, którą naprawdę bardzo długo polowałem. Niestety gra nie jest kompletna, nie ma w środku instrukcji, jest cartridge, pudełeczko w bardzo fajnym stanie, a jest to gra Robocop trzy na Super Nintendo i jestem bardzo szczęśliwy, że ta gra wpada, bo ją bardzo ciężko jest zdobyć w jakichś fajnych y, pieniążkach. Wstępna cena trzydzieści funtów, udało ją się wyrwać za dwadzieścia pięć funtów, doskonała cena. Myślę, że za taki stan y, trzeba byłoby dać naprawdę tam, myślę, z osiem dyszek, siedem dyszek. Jakby była kompletna, to nawet przeszło sto funtów. W ładnym stanie trzeba za tą grę dać. dwadzieścia pięć funtów, niesamowity strzał do kolekcji. I ostatnią grą, moi drodzy, był tam pan, który miał naprawdę ciekawe gry w dobrych cenach. E, Trochę tę cenę wymyślał z głowy, dlatego może udało się kupić tą grę w sumie w takiej cenie. Także gra, na którą bardzo mocno polowałem, gra na Nintendo Entertainment System, a dokładnie Spider-Man. Spider-Man, za którego, słuchajcie, dałem trzydzieści pięć funtów, także doskonała cena, ale niestety jest mankament, nie ma instrukcji, ale kojarzę, że posiadam instrukcję w swoich zbiorach, by musiał tam w Polsce trochę pogrzebać, bo wydaje mi się, że mam instrukcję do tej gry. Co do tego stanu, no po prostu mint condition, pudełeczko w przepięknym stanie, cartridge także, wstępna cena czterdzieści funtów, udało się wynegocjować za trzydzieści pięć funtów i Spider-Man także wpada do kolekcji.
Tak wyglądały moje e, zakupy i mojej małżonki zakupy na tym London Retro Gaming Market. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Mam nadzieję, że też udało Wam się wyrwać na tym markecie jakieś gry, konsole, akcesoria, ale także mam nadzieję, że Wam ogólnie wszystkim widzom udało się wyrwać coś do swojej kolekcji w tym tygodniu, poprzedniającym tygodniu, bo ten film nagrywam w poniedziałek. Mam nadzieję, że Wasze łupy także były bardzo ciekawe. Pamiętajcie, udostępniajcie filmik gdzie możecie. Dajcie subskrypcję, jeśli jesteście pierwszy raz na kanale albo jeszcze tego nie zrobiliście i oczywiście napiszcie jakiś komentarz. A tymczasem trzymajcie się i do następnego filmu.